Dla naszej firmy, tak jak i dla wielu firm na rynku, sytuacja zmieniła się diametralnie z dnia na dzień w zasadzie. Na szczęście tutaj dzięki dużemu wsparciu naszych kolegów z IT, z bezpieczeństwa, w ciągu kilku dni udało nam się umożliwić ten proces pracy zdalnej dla praktycznie wszystkich pracowników centrali. Zadbaliśmy też o to, aby nasze oddziały zostały przystosowane w taki sposób, aby i nasi pracownicy, i klienci mogli z nich komfortowo i bezpiecznie korzystać. Zdajemy sobie sprawę, że czas pandemii jest również wyjątkowo trudnym czasem dla naszych klientów, stąd staramy się ich wspierać w tym okresie. Z racji nietypowej sytuacji skupiamy się na rozwoju usług i transakcji dostępnych w sposób zdalny, nad rozwojem bankowości internetowej i aplikacji mobilnej. Staramy się również edukować naszych klientów, czyli każdy pracownik zarówno oddziału, jak i naszych infolinii w kontakcie z klientem stara się wspierać go w stawianiu, jeżeli jest to klient niezaawansowany do tej pory cyfrowo, wspierać naszych klientów właśnie w stawianiu pierwszych kroków w bankowości elektronicznej i w takim komfortowym i bezpiecznym dokonywaniu transakcji w tych kanałach. Dodatkowo chcieliśmy się skupić też na wsparciu naszych klientów, których ta nietypowa sytuacja dotknęła w sposób ekonomiczny. Dla klientów indywidualnych i dla klientów firmowych udostępniliśmy w bankowości internetowej proces odroczenia spłaty kredytów. Również dla przedsiębiorców wprowadziliśmy możliwość wnioskowania o wsparcie w ramach programu tarczy finansowej PFR-u, gdzie wspieramy ich od samego początku, jakby aż do ostatniego etapu tego procesu. W tegorocznym konkursie Firma Odpowiedzialna Technologicznie Bank Millennium zajął dwa pierwsze miejsca za projekt Bankowość bez barier. Jest to jedna z naszych głównych inicjatyw społecznych, jaką realizujemy jako instytucja. W ramach tej inicjatywy dbamy o to, aby niwelować bariery cyfrowe, jak i fizyczne w dostępie naszych klientów do usług bankowych, ale również tych pozafinansowych, które posiadamy. Głównym celem tego programu jest to, aby nasi klienci z niepełnosprawnościami lub ci, którzy są zagrożeni wykluczeniem cyfrowym, mogli w taki komfortowy sposób korzystać nie tylko z obiektów fizycznych, takich jak oddziały czy bankomaty, ale również staramy się, aby nasze systemy internetowe i aplikacja mobilna były w pełni przystosowane do korzystania również dla tych grup klientów. Na bieżąco śledzimy rozwój usług cyfrowych. Wiemy, że ten postęp jest nieunikniony i też głęboko wierzymy w to, że jako firma odpowiedzialna technologicznie powinniśmy przyczyniać się do tego, aby te zmiany, które mają miejsce, wpływały pozytywnie na otoczenie, a przede wszystkim wnosiły wartość w życie naszych klientów.